Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę z recenzją książki Harlan Coben, Nie mów nikomu. Dzisiaj troszeczkę w innej wersji, ponieważ takiej typowo skupicie się na książce, nie na mnie. Nie czuję się na tyle dobrze, aby się po prostu pokazywać, ale opowiedzieć o książce jak najbardziej mogę. Jest to moja trzecia książka tego autora. Pierwszą, jaką przeczytałam, była to książka W domu, którą oceniłam 4 na 5. Była bardzo ciekawa, trzymająca w napięciu. Kolejną książką, jaką udało mi się przeczytać właśnie tego autora, to jest O krok za daleko i ta była oceniona 5 na 5. To był sztos, po prostu książka była rewelacyjna. I teraz, jak widzicie, mam książkę Nie mów nikomu. Jest to pierwszy tom z 28 serii W labiryncie kłamstw. Jeżeli ktoś byłby ciekawy, tutaj jest reszta tomów, które właśnie są z tej serii. Można sobie zatrzymać. Książka bardzo ciekawie wydana i ten, kto przeczyta książkę, będzie wiedział między innymi, dlaczego na przykład taka okładka. Czy to jest przypadek, czy też nie. Ja wiem, że nie jest to przypadek. Ale może teraz tak do sedna sprawy. Słuchajcie, jest to historia Elizabeth i Davida, którzy są wspaniałym małżeństwem, jest to miłość idealna, znają się jak łyse konie, naprawdę wiedzą o sobie wszystko, można by powiedzieć. Pewnego dnia zdarza się pewna sytuacja, która odmienia całkowicie życie Davida. Tak. Pewnego dnia zostaje Elizabeth zabita, David zostaje napadnięty nad jeziorem, kiedy to spędzają miło sobie czas. I od 8 lat David przeżywa koszmar, który właśnie zdarzył się sierpniowego wieczoru nad jeziorem. Odmieniło to całkowicie jego życie. Pewnego dnia David dostaje dziwną wiadomość. Dziwna o tyle, o ile, że napisana takim językiem i takimi, jak gdyby może nie skrótami, ale w taki sposób, że tylko David i Elizabeth znali właśnie szczegóły, tak jak gdyby zaszyfrowana była ta wiadomość i tylko oni o tym wiedzieli. Dlatego też David jest przekonany, że tę wiadomość wysłała jego żona Elizabeth, że ona żyje.
I próbuje udowodnić, że właśnie to jest jego żona. Już właściwie od pierwszej wiadomości, bo tych wiadomości jest kilka, i od pierwszej wiadomości on jest właśnie przekonany, że to nie może być nikt inny, ponieważ o pewnych sytuacjach wiedzieli tylko oni, więc na pewno nikt inny nie mógł wysłać tej wiadomości. I pomimo tego, że została przeprowadzona sekcja zwłok, którą ciało rozpoznawał ojciec Elizabeth, to David cały czas wierzy, że jego żona żyje. I tutaj na dobre rozpoczyna się akcja książki. Długo trzyma, powiem Wam, w napięciu. Nie wiem dokładnie, od której strony mniej więcej faktycznie akcja tak się zaczęła dziać, że zaczęła wciągać i książka została przeczytana w 2 dni. Pierwsze strony troszeczkę tak, nie to, że się ciągnęły, ale powiem Wam, nie wciągały aż tak mocno. Ona była wciągająca, ale nie tak jak czasami mamy książkę, że przewracając następną stronę, kartkę, chcemy więcej i więcej. Tutaj na początku tego u mnie nie było, ale tak jak mówię, ona trzymała w napięciu. Jeżeli chodzi o moją ocenę, daję 4 na 5, ponieważ właśnie czegoś brakuje mi pod koniec książki. Czegoś brakuje mi pod koniec książki, niemniej jednak jest to książka godna polecenia. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi tajemnice, miłość doskonałą, to jest to książka zdecydowanie, zdecydowanie dla Was. Koniec tej książki, tak jak powiedziałam, troszeczkę mi w nim czegoś brakuje, zaskakuje mnie jednocześnie. Nie spodziewałam się takiego obrotu sprawy, jak jest w książce, jak to się wszystko toczy, jak to przebiega. Dla mnie w pewnym momencie była przewidywalna, ale nie w 100%. Potrafiłam coś wywnioskować z niej, że coś się wydarzy, coś będzie. Ktoś zrobił to czy tamto, ktoś jest winien temu czy czemuś innemu, ale nie w 100%. Gdzieś tam jak gdyby były takie punkty zaczepienia, do których można było się odnieść i coś właśnie wywnioskować, ale nie tak do końca, że człowiek był pewien, bynajmniej ja, że to na pewno zrobiła ta osoba, czy ta sytuacja jest spowodowana tym czy czymś innym. Także jeżeli Jeżeli jeszcze nie czytaliście tej książki, to polecam Wam właśnie zacząć. I tak jak mówię, jest to pierwszy tom z 28 tomów, także ja jestem ciekawa kolejnych, bo nie wiem, czy to będzie jakoś się wiązało z tym. Jeżeli to jest w labiryncie kłamstw, to tak wiecie. I tutaj faktycznie te kłamstwa są jak gdyby jedno kłamstwo goni drugie. Tak jakby się przyjrzał dokładnie i przeanalizował bardzo skrupulatnie tę książkę, to rzeczywiście ten tytuł tutaj, ta seria nazwana właśnie W labiryncie kłamstw nie jest bez powodu. Także ja, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego oczywiście. I jeżeli ktoś czytał, to dajcie znać, jakie jest Wasze odczucie. Jeżeli czytaliście inne książki tego autora, również napiszcie w komentarzu. Jeżeli macie jakieś książki godne polecenia, to z miłą chęcią poznam Wasze zdanie i to, co na przykład czytacie. Ja natomiast już czytam kolejną książkę. Jest to książka Anny Niemczynow, Zostań ile chcesz, i powiem Wam, że ta książka, ach, ta książka, nie powiem Wam jaka jest, ale to na pewno nie będzie pierwsza książka tej autorki, także ja gorąco dziękuję i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.